Witam serdecznie, moi drodzy. Chciałbym tylko powiedzieć, że ta gra chce, żebym zbankrutował. I nie jest to żart, moi drodzy. Nie wiem, czy pamiętacie, ale na nexe O G jakieś kilka dni temu nagrałem odcinek pod tytułem Brawl Stars mnie nienawidzi. I ten odcinek polegał plus minus na tym, że po otworzeniu czterystu tysięcy skrzynek nie dropnął mi Star Power do El Primo. No i moi drodzy, sprawa wygląda tak, że wchodzę dzisiaj w sklep i widzę coś takiego. Widzę ofertę na złoto i dwa razy Star Power za złoto. No i wiecie, każdy normalny człowiek powiedziałby, eee, nie opłaca się, dwa tysiące golda, można coś lepszego wydać. No ale wiecie, moi drodzy, jestem debilem i jestem pay to win ścierwem najgorszym. No i każdy wie, że ja to kupię, no bo to jest najlepsze. No, to... Słowa mi zabrakło, naprawdę. Także, moi drodzy, jak ktoś z was jest nowy, subskrybujcie kanał, dziesięć tysięcy łapek w górę i lecimy z kolejnym odcinkiem z Brawl Stars na tym kanale. Ja już kiedyś mówiłem, ja jestem człowiekiem czynów. <laughs> Ja jestem pay to win śmieciem, ja zdaję sobie z tego sprawę, moi drodzy. Także kupujemy oczywiście tą ofertę. Cyk, tysiąc siedemset golda za dwadzieścia cztery złote. Tak o, tutaj właśnie kot mi miał, czy co tam kocie u ciebie? Zapłacono. No i moi drodzy, kupujemy oczywiście El Fuego do El Primo, jest to Gwiezdna Moc. Znaczy jest to Star Power, który pozwoli mi, e, żeby moi wrogowie, do których dotarł super atak El Primo, otrzymują osiemset punktów obrażeń. No czyli to jest całkiem spoko El, Star Power i mi się osobiście podoba. Kupujemy oczywiście tak o. W ogóle bo teraz te Star Powery mają takie jakby swoje ikonki, to jest w ogóle mega spoko. No i mamy w ogóle drugi Star Power do Shelly do kupienia i to jest Star Power, który jest nowy i to jest drugi Star Power do postaci. W sumie mam Star Power do Shelly, który tam spowalnia wrogów na ulcie, a to jest Star Power, który jeżeli punkty życia Shelly spadną poniżej czterdziestu procent, rozbójniczka natychmiast wraca do pełnego zdrowia. Plus, ej, to jest mega O P! To jest mega, mega O P, ponieważ w tym momencie starcie z takim bólem są w zasadzie wygrane. Kupujemy to, moi drodzy, oczywiście, że kupujemy. No i co? Wypadałoby teraz przetestować, także lecimy. Okej, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie po kilku dniach. Dla was to najprawdopodobniej była sekunda. No i moi drodzy, dwie ważne informacje. Po pierwsze, kupiłem Mortisa. Niestety nagrałem to, jak go kupowałem w e, kościele, dlatego w tym momencie macie nagranie. No ale jak mus to mus, także kupujemy. Tym Mortisem zagramy sobie w następnym materiale. No i w tym momencie mogę już oficjalnie powiedzieć, że mam każdego skina do postaci w tej gierce praktycznie. No nie licząc oczywiście Bu i chyba Daryla, no ale to jest niemożliwe do zdobycia. No i moi drodzy, e, jeszcze jedna ważna informacja, ponieważ mamy kolejne Star Power do kupienia w tym momencie. Dlatego, moi drodzy, jeżeli pod tym materiałem uda wam się dobić dzisiaj dziesięć tysięcy łapek w górę, to jutro o godzinie dziewiątej trzydzieści puszczam dla was film, jak kupuję Star Power do, do Colta, który daje mi e, jedenaście procent szybkości ataku i zakresu strzałów. Dlatego wydaje mi się, że jest to naprawdę mega, mega spoko Star Power. Także stawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi. No i jutro o godzinie dziewiątej trzydzieści wjeżdża film, gdzie kupuję tą wspaniałą gwiezdną moc. A póki co, moi drodzy, ja już nie gadam i przechodzimy do testowania Star Powerów. Na początku e, wydaje mi się, że polecimy sobie z Shelly. Shelly, tak jak mówiłem, e, ma taki Star Power, że jeżeli jej punkty życia spadną poniżej czterdziestu procent, to leczy się do całości swojego H P, także wydaje mi się, że to może być naprawdę mega, mega silne. No i co, moi drodzy, sprawdźmy to.
Okej, witam serdecznie. No i zobaczcie, moi drodzy, w tym momencie ten pasek trzeci na dole mówi nam, kiedy mamy ten Star Power. Póki ten Star Power jest aktualnie niedostępne, będzie za jakieś dziesięć sekund, ale wydaje mi się, że i tak możemy tego gościa spróbować rozstrzelać. Okej, niestety nam się nie udało. Ewentualnie jakbym podszedł teraz, się leczy, po prostu mamy kolejną Shelly. Ale mamy już Star Power, dlatego wydaje mi się, że w tym momencie możemy tego e, kulturalnego Rosjanina spróbować rozstrzelać. Dobra, witam serdecznie. E, tego gościa sobie zabijemy, jak coś, ja mam Star Power cały czas, musimy go zultować. Okej, cyk, siadło. I zobaczcie, to jest właśnie wykorzystanie tego Star Power. Nie muszę się tak jakby... Jezu, boję się, że tu będzie ten typek, nie ma go. Boję się, że tutaj, w tym miejscu tak jakby typy będą... Co ja mówię w ogóle? Dobra, zgubiłem wątek, ale to nieważne. Mówiłem plus minus tyle, że ten Star Power jest mega, mega, mega silny. Zobaczcie, w tym momencie Star Power mi się odpalił, ja jestem praktycznie nie do zabicia. I zobaczcie, w tym momencie zabiłem jedną osobę, no i mogę sobie na spokojnie uciec w drugą stronę, wyleczyć się, poczekać następne dziesięć sekund. No i za dziesięć sekund możemy zrobić to samo. To Star Power jest totalnym, totalnym sztosem i jestem w stanie się pokusić o stwierdzenie, że jest to jedno z lepszych Star Powerów w grze. Na pewno jest to najlepsze, które aktualnie mam. Jezu, ten biedny Colt, sto H P, cały czas atakuje. Chłopak nie wie, że musi się wyleczyć. Dobra, żegnam! Żegnam, panie Kolcie. <laughs> Niestety mamy dzisiaj taki tryb, że niestety gonią nas wspaniałe robociki, dlatego, dlatego korzystajmy z tego, póki możemy. No i co, moi drodzy, pierwsza gra wygrana, lecimy z grą numer dwa. Gra numer dwa przed nami. Generalnie mamy dzisiaj mapę, gdzie wszyscy są, kurde, pochowani w krzakach. I mamy taki minus, że niestety goni nas, kurde, Crow. Dobra, stary, jesteś Crowem. Czemu ja się ciebie boję w ogóle? Ktoś mi to wytłumacz. Dobra, e, czy kiedy naładuje mi się Star Power i nie będę miał poniżej czterdziestu, to mi się odrodzi? Tak jakby? Tak, odrodzi mi się. Czyli to jest w sumie całkiem spoko, ale te, na to też trzeba zwracać uwagę, ponieważ w tym momencie musimy poczekać kolejne dwadzieścia sekund, żeby właśnie wykorzystać tak jakby value tej wspaniałej broni. Ja cię chyba zostawię z tym robocikiem, weź sobie go tam rozwalaj. Ja naprawdę, stary, nie chcę mieć z tym robotem nic wspólnego. Nawet naprawdę, ja... To jak co, ale ja robotów nienawidzę. Dopóki roboty mnie nie fokusują, jest naprawdę okej. Okay. Okej, mamy tutaj, myślałem, że mamy Rose, ale na szczęście Rose nie ma. Mm, poczekajmy, poczekajmy, poczekajmy. Ponieważ nie chcę, żeby mi się znowu Star Power odpalił tak jakby bez żadnego value. Okej, i w tym momencie ta Shelly, która wyskoczyła... O nie, mamy tutaj Daryla, o nie, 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 nie. Dobra, tutaj jest zbyt tłocznie, wiecie, dlatego wycofamy się z powrotem. No i niestety Crow odpalił mi pasywkę, ten Star Power, no i teraz... Okej, teraz zobaczcie, cyk. Zultujemy sobie tą... To dlaczego mi wali w coś? Okej. Dobra, cyk. I Dynamike go zabija, w sensie ją zabija. Ja sobie podnoszę cuby. No i pozdrawiam serdecznie. Wyszedłem na tym bardzo, bardzo dobrze. Tutaj mamy jeszcze kolejną e, skrzyneczkę, którą możemy sobie wziąć. Mamy następny Star Power. E, ojeju, teraz nie mam zbytnio dobrej sytuacji. Dobra, gościu. Pal wroty, co?
Dobra, cy... Jezu, przeżył to, przeżył to! No nie mówcie, nie mówcie, że zginę. Dobra, nie zginę, ponieważ podniosłem Cuba i żeby mnie tylko Spike nie zabił, proszę. Dobra, udało się. Respi się tutaj robocik, jeszcze obrywałem damage. Dobra, wydaje mi się, że Star Power będzie musiał mnie uleczyć. I naprawdę bardzo close gierka, no i niestety goni mnie mój wspaniały kompan. Uwaga, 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 dobra. Próbuję do- dodżować to wszystko, co tutaj jest. Okej, udało mi się go zabić na raz. No i goni mnie robot, moi drodzy, także mamy niestety niezbyt ciekawą sytuację. On ma ulta odpalonego, aczkolwiek ja mam Star Power gotowe. Także tutaj raczej stary nic nie zrobisz, bo raczej przegrałeś. Dokładnie, moi drodzy, tak się stało. E, wydaje mi się, że tą rundę rozegrałem naprawdę mega, mega dobrze. I mega, mega dobrze, że e, zagrałem dosyć pasywnie na początku. No i mamy, moi drodzy, piętnastą rangę na Shelly, co ciekawe. Jest to moja pierwsza postać na piętnastej randze. trzysta pucharków jest na niej wbite. I zobaczcie, trzysta pucharków, to jest chyba jakiś poziom już, co nie? A ja tutaj, zobaczcie, na luzaku mogę te gierki sobie wygrywać, także mega, mega mi się to podoba. E, wydaje mi się, moi drodzy, że Shelly to by było na tyle. No i teraz sprawdźmy sobie Star Power do El Primo. E, również sprawdzimy sobie to na Solo Showdownie i wydaje mi się, że Star Power do El Primo nie jest aż tak dobry właśnie jak Star, Star Power do Shelly, ale też wydaje mi się, że może zrobić swoje. Wydaje mi się, że nie jest raczej Star Power na Solo Showdowny, ponieważ El Primo i tak na bliski dystans na solo, na Solo Showdownie jest totalnym sztosem i chyba tylko Rosa jest go w stanie zabić jeden na jeden, tak mi się wydaje, albo Bully Shelly, innych postaci nie ma. Zobaczcie, tutaj ta Nita sobie do mnie podeszła, no i nic nie zrobiła, ponieważ no jest za słaba, no ale niestety mamy teraz pewien problem, ponieważ goni mnie Meksykano, który ma więcej H P i ma lepsze pucharki. Jezu, co tutaj się dzieje? Dobra, ja bym chciał się wycofać, ponieważ tutaj naprawdę złe rzeczy się dzieją. Jakby udało mi się zabić, o ja pierdzielę, dobra, zultujmy ją. Proszę, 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 proszę. No niestety, typek obrywa te dwieście obrażeń, ale niestety za dużo mi to nie da. Dobra, zginął sobie, no nie wiem. Ale młyn, wszyscy polecieli na środek i nie wygląda to zbyt dobrze. Mamy niestety tylko dwa cuby, pięć osób przy życiu aktualnie sobie ee, się utrzymuje i mamy naprawdę, moi drodzy, mega, mega problem, ponieważ no dwa cuby raczej nie pozwolą mi wygrać gry, nawet z tym Star Power, Star Powerem. Jeżeli miałbym star, dwa cuby na Shelly, uwierzyłbym w to, że da, uda mi się coś zrobić, ale kurde, te Star Power do El Primo to jest tylko dwieście obrażeń. To nie jest jakoś mega dużo i wydaje mi się, moi drodzy, że mamy, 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 mamy mega problem. Aczkolwiek, okej, mamy tutaj Bu, który, którego goni niestety robocik. Dobra, udało mi się go sklepać. I teraz pytanie, dobra. Nie, ucieknę, ucieknę, dobra, udało mi się uciec na wszelki... Na, na wszelki wypadek. Na szczęście chciałem powiedzieć. I teraz typek... Dobra, nie, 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 bo zaraz dokładnie zginę od niego. E, także wycofajmy się, kurde, przepraszam że za mój chaotyczny komentarz, ale naprawdę e, jest to mega, mega ciężka gra i powiem wam szczerze, że chyba cięższej gry jeszcze w tym miesiącu w Brawlach nie grałem, no ale trzeba się tutaj skupić, żeby coś jednak zrobić. Mam trzy cuby, ten Karl ma cubów dwa i mamy kolejnego Karla, który ma cubów chyba siedem, ale tego Karla na szczęście goni robocik, także mamy o tyle plus, że jesteśmy w stanie się jakoś tam ogarnąć. Dobra, tutaj typek na pewno będzie spróbował we mnie ultować, ale powinienem chyba raczej go zabić. Dokładnie, udało mi się go zabić, no i niestety robocik tym razem leci we mnie, także a, mamy mega problem. Koszmarny problem mamy. Dobra, na szczęście robocik się zdefokusował, to mi się akurat mega podoba. Byłem się w stanie wyleczyć, tutaj raczej nie powinno mnie jeszcze nic bić. Dobra, i wydaje mi się, że tutaj jest, moi drodzy... Dobra, pyk! Jezu, udało się! No to mi, to było, moi drodzy, dobre. Musicie przyznać, że dzisiaj gram naprawdę, naprawdę dobrze w tą grę. Dobra, moi drodzy, runda numer dwa. Tym razem wydaje mi się, że nie będzie już tak łatwo, ponieważ... Znaczy tak łatwo, tak trudno, ponieważ tamta gra to był w ogóle jakiś obłęd totalny. Ci ludzie, którzy, z którymi się biłem, okej, ta Bibi. W ogóle, kurde, nie potrafię grać tą Bibi, nie potrafię na nią też za bardzo grać. Na szczęście typek też jakoś za dobry chyba nie jest. Dobra, zultujmy sobie tylko po to, żeby ją zabić, e, żeby nam już nie przeszkadzała. Mamy tam Dynamike'a, którego raczej powinniśmy na spokojnie sobie zaorać. I mamy tutaj, kurde, oczywiście moją ulubioną postać. Dlaczego ona jeszcze jest w tej grze? Dlaczego Supercell jej nie usunął? Na to pytanie najprawdopodobniej od odpowiedzi nigdy nie poznamy, ale miejmy nadzieję, że kiedykolwiek się dostanie. Na przykład na Prima Aprilis Supercell usunie Rosa na dwadzieścia cztery godziny. To by było mega, mega spoko. Dobra, robocik jest bity przez kogoś innego. Zobaczcie tutaj w ogóle różnicę w H P pomiędzy mną a tym El Primo. No niestety typek miał ulta, dlatego raczej sobie tutaj nic nie zrobimy. Dobra, typek w ogóle na mnie wleciał i mnie rozwalił. Okej. Tego się nie spodziewałem, moi drodzy. No, zostałem ograny. Zostałem niestety ograny. No i co, moi drodzy, ja wam mogę powiedzieć? Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego materiału. Jeżeli chodzi o Star Power do El Primo, jest on moim zdaniem ok, ale nie jest on jakoś mega, mega dobry. Natomiast Star Power do Shelly to totalny, totalny sztos. A jeżeli ktoś z was chciałby zobaczyć, jak kupuję dzisiaj Star Power do Colta, jedyne co musicie zrobić, to oczywiście zostawić łapkę w górę, dziesięć tysięcy łapek w górę i jutro o dziewiątej trzydzieści wlatuje do was odcinek, gdzie kupuję owy Star Power. A póki co, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie, jeżeli jesteście nowi, subskrybujcie kanał, wbijajcie na drugi kanał, gdzie też są filmiki z Brawl Stars, a ja póki co uciekam, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, pa pa!